Ciekawe, co jest w tych pudełkach? Suzy, sprawdź pierwsza. Suzy? A, tak, to ja. Mam nadzieję, że jest tam coś wartościowego. Albo smacznego. A, to wcale nie jest smaczne! Co za ohyda! Zdajesz sobie sprawę, że i tak będziesz musiała zjeść te kurze łapki, prawda? Wyglądają tak sobie, ale na to nie można nic poradzić. Na pewno będę chora. Co za obrzydliwość! Tak przyjemnie jest patrzeć na męki Suzy. Tak? Lepiej otwórz swój sejf. Wtedy zobaczymy, kto z nas ma więcej szczęścia. A otworzę. Mam nadzieję, że jest tam coś smacznego. Hurra! Mam ogromny kawałek bardzo ładnego tortu. Wow, to już nie jest kawałek. Teraz mam cały tort. O tak, jakie to jest pyszne. Lili, zazdroszczę ci. A z kolei Suzy aż mnie boli, gdy na nią patrzę. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Mam nadzieję, że będę miał tyle szczęścia, co Lili. Dziwne, wygląda jak jakiś eliksir. Ciekawe, co się stanie, gdy go wypiję. O, co się dzieje? Dlaczego wszyscy się zatrzymali? Ojej, jestem super szybki! Zobaczmy, jak bardzo. Uff, muszę się napić. Trzeba szybko znaleźć wodę. Jaka wspaniała morska bryza. A koktajl rewelacja. Przepraszam, podkradnę ci napój. Super. To dziwne, gdzie jest koktajl? Dopiero co tu był. Jak fajnie jest być naprawdę szybkim. Suzy, co tak siedzisz? Lili, co z tobą? A, wiem! Zanim ktoś zauważy, zamierzam zjeść tort. Pyszności. O, jest jeszcze jeden kawałek. A w zamian Lili może pomóc Suzy schrupać kurzą łapkę. Pyszności. Dobra, znudziło mi się już. O, chyba wiem, co zrobię. Zawsze zastanawiałem się, czy Suzy by pasowały wąsy i broda. Fu, dlaczego trzymam kurzą łapkę? Gdzie jest mój tort? Co się stało? Dlaczego mam na sobie te rysunki? Quentin, doigrałeś się. Wiesz, co ci zrobię za kradzież mojego ciasta? Proszę bardzo, a masz. Trzymajcie mnie, zaraz upadnę. Dobrze mu tak. Dostał za swoje.
Co tym razem jest w sejfie? Mam nadzieję, że znowu coś smacznego. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Quentin, musisz go otworzyć jako pierwszy. Tego właśnie chcemy. Dobra, co to? Cytryny? Są oczywiście kwaśne, ale myślę, że sobie poradzę. Jeśli nie jesteś mięczakiem, na pewno dasz radę. Ja mięczakiem? Zjem je natychmiast, patrzcie! Chyba oszalał. Fu, na sam widok robi mi się niedobrze. I kto tu jest mięczakiem? Nawet nie drgnąłem. Widziałyście? Ojej! Oj! Nie spodziewałem się tego. Ale uznajmy, że dałem sobie radę. Suzy, twoja kolej. Ojej, jaki fajny prezent. Uwielbiam popyty. To jedyna zabawka, która naprawdę mnie relaksuje. Ale super. Ile można? Suzy, czy ty w ogóle jesteś z nami? Hej, żyjesz? A, co się stało? A tak, nic mi nie jest. Po prostu popyt mnie wciągnął. Dobra, teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Wow, jakaś stara książka. Mam nadzieję, że w środku znajdą się jakieś ciekawe zaklęcia. A, psik! Bardzo stara książka. Spójrzmy.
Exorcisamus te, omnis immunda spiritus, omnis satanica potestas.
Wingardium defodio desento portus. A, co się dzieje? Pomocy! O nie! To prawdziwa ręka! Ona się rusza! Niech ktoś się tego pozbędzie! Pomóżcie! Możesz mi nie przeszkadzać? Chwileczkę. Czy ta ręka myśli, że może ukraść mój popyt? Nie ma mowy. Załatwię ją. Lili, daj mi tę książkę. Trzymaj. A masz! Gotowe. Nie będzie nas więcej niepokoić. Wszystko w porządku? Prawie się nie bałem. Szukałem na podłodze czegoś. Nieważne.
Tym razem to ja pierwsza otworzę sejf. Jakaś butelka. W środku na pewno jest coś bardzo pysznego. Muszę tylko ją otworzyć. No dalej! Otwórz się! Gotowe. W środku chyba jest jakaś pyszna galaretka. Mam nadzieję, że jest naprawdę dobra. Świetnie. Jestem zadowolona. Daj nam spróbować. Jeszcze czego? Nawet nie patrzcie na moją butelkę. I tak nic nie dostaniecie. Lili, teraz możesz otworzyć swój sejf. Fu, tylko nie to. Nienawidzę cebuli. I co z tego? I tak trzeba ją zjeść. Więc śmiało, smacznego. To obrzydliwe. Dlaczego ktoś ma pyszną galaretkę, a ja muszę cierpieć z powodu cebuli? Ciekawe, co mnie czeka w środku sejfu. Czajnik? Ale dlaczego miałbym chcieć czajnik? Obudziłeś mnie. Dzień dobry. Teraz spełnię twoje 3 życzenia. Wow! Chcę mieć taką galaretkę jak Suzy. O, dzięki! Spróbujmy. Tak, Suzy, miałaś rację. To jest pyszne. Mam też prośbę związaną z Lili. Bez problemu. Ojej, jestem taka piękna. Wow, jestem prawdziwą księżniczką. Co? Ja też chcę być księżniczką. Quentin, daj mi tę lampę. To też wypowiem życzenie. Nie ma mowy, jest moja. Ojej, wygląda na to, że Suzy jest teraz tak zielona jak jej galaretka. Lili, a ty jesteś taka ładna. Mogę zaprosić cię na randkę? Pewnie, dzięki za komplement. Super, zrobiłem swoje. Nadchodzi nasze jedzenie. Fajnie, chcę jako pierwszy sprawdzić, co dostałem. Wow, to czekolada, rewelacja. Jesteś wielkim szczęściarzem, Zak. Uwielbiam czekoladę z orzechami. Jestem pewien, że jej smak mnie nie rozczaruje. Jest po prostu boski. Orzechy tak przyjemnie chrupią w ustach. Wspaniale. Zak, daj nam trochę, proszę. Już nic nie mam, przykro mi. Mary, pokaż swój talerz. Dobra. Tylko nie to. Śmierdzący ser pleśniowy. Tu nie ma czym oddychać, zrób coś. Ale co ja mam zrobić? Po prostu zjedz go jak najszybciej, Mary.
Zak, ale ja nie chcę. Ten ser wygląda po prostu obrzydliwie. Zaraz zwymiotuję. Będziesz miał mnie na sumieniu. Fu, smakuje okropnie. Tak nie można. Musisz zjeść wszystko, Mary. Przepraszam, zmusiłaś mnie do tego. Co ty robisz, Zak? Nie ma odwrotu, musiałem to zrobić. Boże, niedobrze mi się robi. Jestem cała zielona. To się źle skończy. Fu, to obrzydliwe. Teraz na pewno się udusimy. Masz rację, ja też nie mogę oddychać. Mam pomysł. Wystarczy założyć na nos spinacz do bielizny. Właśnie tak. Wygląda na to, że smród już trochę osłabł. Wracam, bo czas sprawdzić, jakie ja mam jedzenie. Wow, to chipsy. Wreszcie coś normalnego. I to cała paczka. Czas się im przyjrzeć i spróbować. Powodzenia. Wow, Monika dostała chipsy. Gratulacje. Wyglądają doskonale. Wiedziałam, że okrągłe przysmaki mnie nie zawiodą. Chwileczkę, ale to nie jest tak naprawdę koło, to raczej taki owal. Nie szkodzi. Wiem, co muszę zrobić, aby naprawić sytuację. Pokażę wam, jak wygląda prawdziwe koło. Nie rozumiem, co ona robi. Zaraz sam się przekonasz.
Wow!
Jak to możliwe? Po prostu mam niezwykły talent. To piękne, prawda? Nawet nie macie co marzyć. Nie poczęstuję was. Wszystkie chipsy są moje. Teraz zdecydowanie wyglądają jak prawdziwy krąg. A to oznacza, że należą do mnie i tylko do mnie. Są takie chrupiące, super! Nie mogę przestać jeść, to jest przepyszne. Monika, masz rację, są przepyszne. Tym razem Monika zaczyna. Kaktus? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jest bardzo kłujący. Jak mam to zjeść? Biedactwo, tym razem masz pecha. Ale nic na to nie poradzimy. Smacznego! No i proszę, ukułam się w palec. Zadowolony? Co ja mam robić? Zupełnie się pogubiłam. Chwileczkę. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Obetnę wszystkie igły nożyczkami. No całkiem niezły pomysł. Świetnie ci idzie. Teraz kaktus nie wygląda już tak przerażająco. Nie uważam, że będzie smaczny, ale bez igieł i tak jest lepiej. Jaki gorzki, fu! W ogóle nie lubię tego typu jedzenia. Jest naprawdę obrzydliwe. Zaraz zwymiotuję. Już nie mogę. Niestety jest to bardzo niesmaczne. Monika, pospiesz się. Już na sam widok robi mi się niedobrze. Skończyłam, teraz ty, Zak. Mam nadzieję, że to nie jest kaktus. Wow, to kanapka! Jaka miła niespodzianka. Mówiłem, że kwadratowe potrawy są najsmaczniejsze. Teraz możecie się o tym przekonać na własne oczy. Pokażę wam, jak się je z kulturą.
Wezmę serwetkę, żebym się nie pobrudził. No to czas na jedzenie. Oj, chyba zapomniałam jeszcze o czymś. Potrzebuję sztućców. Widelec i łyżka wystarczą. A teraz najważniejsza rzecz. Sos. Kanapka bez keczupu jest jak herbata bez cukru. Dodam więcej, żeby było naprawdę soczyście. Już mi leci ślinka. Zak, pospiesz się, proszę. Jak sobie życzysz, Moniko. Widzisz? Już zacząłem. Okazuje się, że pokrojenie kawałka kanapki nie jest takie proste. Czy wszystko w porządku? Używasz do tego łyżki, a potrzebujesz noża. Mary, trzeba mu pomóc. Myślę, że tak będzie szybciej. Nie sprzeciwiaj się, Zak. Otwórz szeroko usta. Co wy robicie? Chciałem się delektować każdym kęsem. Tak było jednak znacznie szybciej. W sumie dzięki. Teraz ty, Mary. Rożek z lodami. Powiedzcie mi, że nie śnie. Musi być pyszny. Jestem zachwycona. Sorry, Mary, ale te lody są okrągłe. Dlatego właśnie to ja muszę je zjeść. Są takie pyszne. Niesamowite. Co ty robisz? Przestań! To moje lody. A niedługo będą trójkątne. Wezmę tylko suszarkę do włosów i roztopię je nieco. Topią się i przybierają kształt rożka. Tak, Zak, to prawda. Na tym właśnie polega mój plan. Gotowe. Teraz to już na pewno wszystko jest moje. I jak? Dobre? Tak, smakują po prostu bosko. Najlepsze jedzenie na świecie. Chciwuska, może chociaż dasz nam trochę spróbować. Za późno, już wszystko zjadłam. Ale uwierzcie mi na słowo, było pyszne. To właśnie nazywam muzyką. Stop! Dokąd to? Co tu się dzieje? Suzy, co robisz? Kim są ci ludzie? Nie wchodź na mój teren, przecież to ustaliłyśmy. To pracownicy, którzy pomogą mi upiększyć moją część. Upiększyć? Przecież nie budujesz tu pałacu. A skąd wiesz? Może i pałac. Może pan wchodzić, proszę.
Wow!
Pokaż mi ten plan. Ej, oddaj to! Stój, nie możesz przekroczyć linii. No i dobra, już skończyłam. Dziękuję, oto zapłata zgodnie z umową. Ale mi to plan.
Yeah.
Zaraz pokażę ci, jak zmienić pokój w coś naprawdę fajnego. W mgnieniu oka mogę stworzyć fajny domek pod łóżkiem. To będzie odjazd.
Stawimy to tutaj i nie ma potrzeby zatrudniania pracowników. Co prawda poduszki nie chcą się trzymać. Co robisz? To był mój pomysł. Domek pod łóżkiem. Wstydź się, złodziejka. To nie był twój pomysł, żeby zrobić sobie domek pod łóżkiem. Nie oskarżaj mnie. W moim domku będzie o wiele fajniej. Kurczę, wiem. Jess, możesz na mnie patrzeć i mi zazdrościć. Bardzo dobrze się tu bawię. Właściwie to ja też zamierzam sobie zrobić fajne miejsce. Wow, zniżki na zabawki. Muszę odwiedzić ten sklep. Ręce precz, niczego nie dotykaj, możesz tylko patrzeć. Dobra, dobra, ja tylko patrzę. Nikt nie odważy się zabrać moich zabawek. Zwłaszcza za darmo. Wow, to Huggy Wuggy. Ręce! Pamiętam. Wow, a więc jest tu też wielki Huggy Wuggy. Oczywiście nie mam tyle pieniędzy, ale myślę, że rozwiążę ten problem, dopóki ochroniarz nie patrzy. Co się dzieje? Czuję, że coś jest nie tak. Ale co? Cześć, jak leci? A, gadająca zabawka! Pomocy! Muszę pilnie dostać się do mojego sekretnego pokoju. Jakie to straszne. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. A ja mogę się zrelaksować i odpocząć. Witaj, kaczuszko. Opowiem ci, co właśnie zobaczyłem. Co za tchórzliwy ochroniarz. Ale ja nie jestem złodziejką, to wszystkie pieniądze, które mam. Mam nadzieję, że wystarczy. Suzy, spójrz! Też mam co położyć pod łóżkiem. I jest to coś znacznie fajniejszego niż zwykły koc. To jest koc Huggy Wuggy. Tak, Jess jest trochę dziwna. A teraz nadszedł czas na udekorowanie mojego pokoju plakatami i innymi fajnymi rzeczami, które stworzą przytulną atmosferę. Tak, mi też by się to przydało. Haha, mój domek wygląda fajniej niż twój. Ale to nie potrwa długo. Wymyślę sposób na upiększenie mojego pokoju. Co wy tu zbudowałyście? Tatusiu, mogę pożyczyć twoją torbę? Nie, chcę różową torbę, a nie plecak. Chcę być uczennicą.
Bye bye.
Bardzo dziękuję, jesteś taki dobry. Tu jest pięknie, zbudowały prawdziwy pałac. A, kto to jest?
Hagi wagi! To świetna ochrona przed wszystkimi intruzami. Dzień dobry, w końcu przyniosłam mój esej. Czy mogłaby pani go sprawdzić? Jasne, najwyższy czas, Suzy. Pewnie jest pani głodna. Może ma pani ochotę na jabłko? Akurat mam tu przy sobie. No nie odmówiłabym. Oj, przepraszam, to przypadkiem. Następnym razem bądź ostrożniejsza. To moja szansa. Przykro mi, ale potrzebuję tej tablicy. Znalazłam. Ej, Suzy, gdzie jesteś? I gdzie jest moja tablica? Jak mam teraz prowadzić lekcję? Dobra, najważniejsze to się nie martwić. Znam sposób na wyrzucenie z siebie emocji. Proszę bardzo, a masz, złodziejko! Jabłko mówisz? A masz za jabłko, za tablicę! Jess, teraz mam coś o wiele fajniejszego niż twoje plakaty. Mogę narysować każdy plakat, jaki chcę. Możesz patrzeć i zazdrościć. Co? Skąd wzięłaś tablicę? Do czego w ogóle jest ci potrzebna? I tak nie umiesz rysować. Ja nie umiem rysować? To ty nigdy nie rysowałaś. Zaraz ci pokażę. Co ty? A psik! Wiesz, to naprawdę ci pasuje. Jakbyś tak właśnie miała wyglądać. Bardzo zabawne. Przez ciebie muszę się umyć. Pomysł z tablicą był genialny. Co może być fajniejszego niż wielki rysunek, który zawsze można zmienić? Pokój należy uzupełnić słodkimi zabawkami, na przykład ta lampa w kształcie jednorożca. Lampa? Komu potrzebna jest twoja lampa, gdy ma się cały sznur lampek? To raczej ty możesz mi zazdrościć. Tak, jest pięknie. Ojej, naprawdę. Co mam robić? Mój jednorożec wygląda teraz żałośnie. Zgadzam się, nie może się równać z moimi lampkami. Co robić? Ja też potrzebuję czegoś fajnego. I chyba wiem, gdzie można to dostać. Mam jednego małego przyjaciela. Jestem Hulk, zły i przerażający Hulk. Hej, Quentin, pomożesz mi? Potrzebuję twojego misia, mogę go wziąć?
Mojego misia? Ale ja go uwielbiam. Dlatego nie, nie możesz. W kogo jesteś taki chciwy? A gdybym ci dała na przykład nutellę? Oczywiście jestem tylko dzieckiem, ale nawet ja zdaję sobie sprawę, że to za mały słoiczek. Jaki chciwus. A co z chipsami? Pringles?
Oh my!
Chipsy? Tak, chętnie bym je zjadł, ale to nie wystarczy, potrzebuję czegoś innego. Dobra, został mi tylko kubełek lodów. To wystarczy? Wow, tak, daj mi je. No to mogę wziąć misia. Dobra, po prostu daj mi te lody. Hurra, dzięki ci bardzo, Quentin. Muszę już iść. Co to jest? Gdzie są lody? Oszukałaś mnie. Nie da się oszukać Quentina. Muszę natychmiast udać się do mojego domku. Patrzcie, moi wierni przyjaciele, ta dziewczyna mnie oszukała. Trzeba coś z nią zrobić. Narysuję na jej zdjęciu wąsy. Widzę, że Pikachu jest zachwycony tym pomysłem. Tak, jestem geniuszem zła. Dobrze ci tak, Suzy. Uff, chyba jeszcze nie zorientował się, że go oszukałam. Ale udało mi się zdobyć misia. Wreszcie będę mogła zrobić sobie prawdziwe niebo. Chmury, które świecą różnymi kolorami. Och, to jest piękne. Muszę tylko włączyć światło. Rewelacja. To się nazywa oświetlenie. To lepsze niż jakiś tam sznur lampek. Na pewno będę głodna, więc lodówka pełna różnych smakołyków mi się przyda. Lodówka? Dokładnie, ale taka mi nie wystarczy. Chyba wiem, gdzie mogę znaleźć większą. Mamo, przepraszam, później to zwrócę. Ojej, dokąd zmierzasz z taką dużą lodówką? Jedzenia nigdy za wiele. Co? Gdzie jest nasza lodówka? A gdzie są naczosy? Były dla gości. Nic nie rozumiem. Co tu się dzieje? Gdzie to wszystko przepada? Nie można się odwrócić nawet na chwilę. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż uratować ciasto. Stop! Wiedziałam, że to ty. Jestem taka wściekła.
Muszę natychmiast iść do mojego domku. No co jest, pajączku? Przyszłam, żeby się odstresować. Powinieneś wiedzieć, jak ciężko jest być matką nastolatki. Ale tutaj mogę zapomnieć o wszystkim i po prostu się zrelaksować. No, od razu inna sprawa. Lepiej już się czuję. Gdzie ty byłaś? I skąd masz ciasto? Jesteś po prostu zazdrosna, bo nie masz tortu. I co zamierzasz z nim zrobić? Wypić herbatę z Hagi Wagi. Nie przeszkadzaj mi. Mogłabyś się podzielić tym z przyjaciółką. Jestem taka zmęczona leżeniem. Fajnie jest mieć telewizor. Można obejrzeć tyle fajnych rzeczy. Widzisz, Jess? Ja się wcale nie nudzę. Właśnie, potrzebuję telewizora. Chyba znowu zgłodniałem. Pójdę do kuchni wziąć jakąś przekąskę. Bardzo potrzebuję telewizora. Mam nadzieję, że tata zrozumie. O, cześć! Co słychać? Cześć! Nie musisz się martwić. Właśnie zobaczyłam, że twój telewizor jest przekrzywiony. Wielkie dzięki. Czekaj, a gdzie jest mój telewizor? Mała złodziejka! No kto to widział? Kradzież w biały dzień. Wstydź się, muszę iść do domku. Kochanie, przyniosłam ci coś do picia. Chcesz kolę? A, wiem, gdzie on jest. Co ty tam robisz? Ojej, zamknij drzwi, jak ci nie wstyd! Co zrobiłaś? To telewizor tatusia. Nie jest ci wstyd? Mnie? Po prostu jesteś zazdrosna. Teraz mogę oglądać i słuchać, czego tylko chcę. Nie, to jakieś nudy. No a tego sobie posłuchamy. To okropne, nie wytrzymam tego. Jestem już zmęczona, znowu mi się nudzi. A mnie czeka wspaniała zabawa. Zobacz, co przyniosłam. To prawdziwa bitwa taneczna. Zaraz cię załatwię. Obserwuj i ucz się.
Co? Co ja cię pokonam? Raczej ty obserwuj się ucz. Jak super! Zgadzam się! Wygrałyśmy! Gratuluję! Siostrzyczko, musimy to robić częściej. Zgadzam się. No to co, bawimy się dalej? Tak!